Dzień dobry widzowie, witam was w pierwszym odcinku Settlers pięć, czy tam coś tam, Dziedzictwo Królów. To jest gra strategiczna, gdzie mapy własne i niech będzie Niewielka Dolina. Niech będzie Niewielka Dolina. Mm, o, dobra, załadowało się. Ale wprowadzenie to już czytałem dużo razy, dużo są tam. Są nasi przeciwnicy. Rozgrywka dowolna, handel. No tutaj musimy, możemy zapłacić, aby pokój mieć z tymi frajerkami. Na początku zbudujemy sobie szkółkę. Mamy osiemset talarów, no to więcej ludzi. Dobra. No to do gliny. Hmm, kamieniołom. Tu chyba gdzieś będzie żelazo, więc niech przynajmniej Salam Aleikum pójdzie tu gdzieś. Pewnie gdzieś będzie odkrywka żelaza albo coś w tym stylu. Tylko znowu mi coś się dzieje. Okej, dziękuję bardzo. No wiem, wiem, niektórzy nie mają, no wiem. No ale życie, nie? W sumie nie wiem, czemu ja mam tak mało zasobów. Myślałem, że będę mieć więcej. Jest jakieś żelazo, siarka. Ej, żelazo! O, o. To się wie, to się wie. Tak, żelazo. Kamienie, nieźle. Generalnie to zróbcie dom. A reszta niech kopie. Musimy szybko to ogarnąć, bo ja nie wiem, co oni tutaj planują. Proszę spojrzeć, już mają armię. Już mają... O nie, poszli sobie tym już. No, będą mnie z dwóch stron, a to jest glina, odkrywka. Nieźle, nieźle. Właśnie, pielgrzym. Weź tutaj, walnij armatę.
Hmm. No, nieładnie, nieładnie. Spodziewałem się więcej rzeczy. No niestety zawiodła. Myślałem, że będzie. <clears throat> No to ja widzę, że nawet nie mogę żadnej rzeczy ogarnąć. Dobra, dobra, dobra. Drewno dwieście, drewno dwieście, no dobra, to dwieście. W sumie już dostałem pierwszą wypłatę. Lecisz do drewna raz. Raz powiedziałem. <clears throat> Ty do gli... No nie, no nie. No, no, no nie, no weź. Straż Miejska, bardzo dobrze. Congratulations. Bardzo się cieszę, że moi poddani mają oczy szeroko otwarte. Pielgrzym. Kiedy druga armata, co? Hmm? Hmm? No nigdy, tak? No dobra. No, niezły wykres, nie? Wszystkie budynki. Cztery. Raz, dwa, trzy. Ej, rzeczywiście, cztery, wow. No, to wy zbudujcie gospodarstwa. I będziecie sobie jedli. I mi zrobicie budownictwo, tak? No nic innego przecież. Dobra, dobra, dobra. Tam weźcie gdzieś pójdźcie sobie. Nie wiem gdzie, ale pójdźcie. Samopał. Jest samopał. Dawaj, więcej drewna, więcej... Chwila, handel, piśmiennictwo. W sumie jak mam mało, to bym to odblokował. Tylko mam mało, naprawdę mało. Tragedia to jest. Tragedia. Dobra, poza tym trzeba pójść sobie gdzieś tu. Chodź, Erek. Proszę, samopał, samopał. No gdzie jest ten samopał? No dalej. No, w końcu. Dobra, dawaj tego samopała.
O nie, dalej, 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 dalej. To jest nudne, to jest nudne, to jest bardzo... No nie, ty tu jesteś. Weź pójdź tu, nie wiem, tu. To jest woda. To tu idź. <clears throat> Jak mamy mało gliny strasznie. Ja to trzeba to opracować, to, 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 to. Trzeba więcej tych poddanych zrobić, co się kupić. Iść już tam. Oh no. Man, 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 man. Nie! Jeszcze jedna? Nie, dobra, jak ty ją zaatakujesz, to ta cię... Nie, nie, jednak ta cię zaatakuje. Hmm. W sumie nie tracisz za dużo. Dobra, mordo. Yy, wróć się. Spoko? No spoko. Dobra, wszyscy poszli. A ty nie idziesz, czy nie pracujesz? O, ty, nie, dobra, gnoju. Dobra, budownictwo. Dobra, teraz dwieście gliny, dwieście gliny, dwieście szybko, na szybko dwieście gliny. Drewna sto pięćdziesiąt zaraz zostanę. Dobra, plus siedem dych dostaję. Trzeba by było dużo tego postawić gospodarstwo. No ale cóż, życie. Też do drewna człowieka. Prezent, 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 dobra, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 Darusz. Chodź. W prezentach może być coś, albo może nic nie być. Masz pięćdziesiąt procent szans, chociaż gra już jest ustawiona na to, że mogą być. O, spokojnie to już było. Budownictwo, bardzo dziękuję. Mm, dobra. No poczekamy jeszcze. No uwaga, to zaraz będzie komunikat. Dostałem. Proszę, dużo gliny i drewna. To jest najważniejsze. O, uwaga, stoi, stanie.
Tragedia. Hajs mi akurat teraz nie jest potrzebny, ale jednak młynek jest. Ojej. Dobra, idź stąd. Nie zgiń mi. Nie zgiń. Stary, nie zgiń. Potrzebuję twojego życia. Weź tu trapa zostaw. Bo widać, że coś chcą do nas iść. Dobra, tutaj, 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 tutaj. Co, trafili? Nie trafili. Dobra, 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 dobra. Tutaj trzeba się pilnować, bo oni są dosyć blisko. Bardzo blisko. Wniosłem twierdzę. Chwila, co jest? Dobra, dobra, dobra. Pocałujcie w dupę bobra. To będą pewnie kilka części będzie. Tutaj oczywiście. Dla was. Właśnie, pi pielgrzym. Ci czerwoni będą lubili nas atakować, z tego co wiem. Dlatego trzeba będzie się przygotować. I teraz chata ceglarza, chata ceglarza. No to wszyscy lubią. Bo ceglarz będzie oczyszczać glinę. Będzie jeszcze produkować jeszcze więcej tej gliny. A glina jest teraz the most need. I będziemy ludwisarnię budować, no to jest odlewnia i to dużo gliny kosztuje. No wyłazić, wyłazić, kurwa. Zresztą też dobre. No dobra, nie mają, dobra, to mogą się męczyć, męczyć i tak macie pracę. To jest najważniejsze. Tak? No właśnie. No, już cztery wydobywają, oni mają sto dwadzieścia siedem gliny, sto trzydzieści jeden gliny do dyspozycji, sto trzydzieści pięć. Niedługo to zbudujemy. Że, nie teraz. No, budować, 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 budować szybciej. No już, już. Teraz potrzebna będzie im tak jakby chata. Tak jakby. A już zarabiamy sto pięćdziesiąt. Świetne. Ej, w sumie mógłbym... Mógłbym ich zaatakować tymi dwoma. Szkoda, że księdza nie mam. On, on, on jest fajny ksiądz. Dobra, ale tutaj się przyda na posiadłość. Dawaj, dawaj, dawaj. Szybko. Pozwól to. Mocniej.
No. Ale dostaję. Proszę spojrzeć, jak dostaję. Ja tutaj będę patrzeć na mapsy, czy ktoś do nich podjeżdża. Nie no, kurde, kowale. Zaraz ich wszystkich pozabijam, bo naprawdę mnie wkurzacie, ale ciebie zaraz zabiję. Mi się ciągle wydaje, że to są wnioski przeciwnika, a jednak nie. Deszczyk. Szpali się. Świetnie. Znaczy, że rozwalacie. Stop. Kurde, nic nie widać. Dobra, zaraz rozwalicie tutaj to. Ej, co tam się dzieje? Lejecie się z kimś? Nie. No, rozwal, rozwal. Bardzo dobrze. I teraz będę tutaj narzekać. Ale możecie jeszcze domek rozwalić. No właśnie o to mi chodziło. Dawaj, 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 zamontuj, zamontuj. No, ale pokonują. No, generalnie to słaby ten przeciwnik. Górnik sobie idzie, nie? Healuj, healuj. O, już kapitan został tylko. To jest, to jest. Dobra, poddani. Potrzebuję tego. Metalurgia. Metalurgia. Stopy. Stopy. Stopy są tu. Alchemia, twierdza. Alchemia. To się załatwi. Twierdza, kamienie trzysta. No to poproszę kamienie. Raz. Dobra, rozwalacie to. Co tu robi? A, dobra, dobra. Dobra, teraz się zobaczyłem. A typek nic z tym nie robi, nie? Że on tak po prostu olewa tematykę. Dobra. No, teraz o wiele więcej. trzydzieści dwa. Uje. Oni po prostu będą marudzić, że nie mają i będą gorzej wydobywać. To się nazywa coś.
Dobra, jak tam? Profesorki, siedemdziesiąt procent na pewno. Trzeba prezencik poszukać, może tu gdzieś będą. O, o. Może? Uwaga. Się przekonamy, to jest złoże siarki, no nieźle, nieźle. Yeah, boy. Nie, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, rozwalajcie. Oj, coś tutaj nawala. Pewnie stąd, tak? No. Dobra, zabijcie tego górnika. Albo w sumie tak. Nie, tego górnika, tego... O, tego górnika zabijcie. Proszę spojrzeć, jak ten górnik jest automatycznie zabijany. Oh, man. Posiłki jadą. To z jedzenia oczywiście. Dobra, złapią się. No, kamienie, kamienie. Dalej. No, jadą czy nie? Coś się złap. O, nie, dobra, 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 dobra. Dobra, dobra. I teraz. Erek. No i proszę, dwóch pokonanych, zostało dwóch. Zaraz zostanie rozwalony i tak jest. No, już traci, już go nie ma. Cicho tam. A my tymczasem musimy wziąć pielgrzyma, żeby kolejną armatę postawił. A dwa. Zaraz ulepszyć to. Nie, Erek, co ty odwalasz? Erek, skup się. Oni ich pokonają na luzie. No chyba, że tylko Salima będą bić, to nie. Salim mi zdechnie. Oni jeszcze mają tą aurę. O, teraz biją Erka. No to będzie teraz easy peasy. No, gin, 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 pierwszy. No i to jest. No, takimi dwoma ludźmi to się pokonuje, nie? Koszary towarzyszy broni? Poproszę bardzo.
No chyba że mi sam Salima zabije. Tak by działa tak, że Sali, jak zginie jeden z moich bohaterów, to jeden z moich ludzi musi, musi tam podejść i po prostu stać nad nim. Ale tutaj widzę, że nie ma takiej potrzeby. Zabijcie go. Nie zważam na tą armatkę. Dawaj, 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 proszę państwa. To jest znęcanie się nad cywilami, którzy nic nam złego nie zrobili. Proszę spojrzeć. Przelana krew. My to sobie po prostu postoimy. I tak, widzowie, strategicznie zakończyłem ten odcinek. Nara.